W moim przekonaniu my nie możemy czekać do kolejnej sesji, nie możemy też czekać na kolejne działania. Myślę, że warto wesprzeć pana burmistrza, bo mieszkańcy Kościerzyny cały czas liczyli na to i oczekują bezpośrednich połączeń kolejowych z Kościerzyny do Gdańska. I chciałabym zaproponować Radzie Miasta Kościerzyna, aby podjęła apel w tej sprawie. Apel, uważam, powinniśmy skierować do Zarządu Województwa Pomorskiego, do radnych Sejmiku Województwa Pomorskiego wybranych z naszego powiatu kościerskiego, czyli pana Waldemara Bąkowskiego, pana Piotra Karczewskiego i pana Dariusza Męczykowskiego oraz do ministra infrastruktury i rozwoju jako osoby odpowiedzialnej za funkcjonowanie linii kolejowych. Ja pozwolę sobie przedstawić treść tego apelu z ogromną prośbą do pani przewodniczącej, aby poddać go głosowaniu i o podpisy państwa radnych, jeśli się państwo ze mną zgodzicie, ale uważam, że ta sprawa powinna nas łączyć, bo to jest kwestia bardzo istotna dla mieszkańców Kościerzyny. Radni Rady Miasta Kościerzyna apelują o zabezpieczenie bezpośrednich połączeń kolejowych na trasie Kościerzyna-Gdańsk, Gdańsk-Kościerzyna. Bardzo krzywdzący dla mieszkańców naszego miasta i powiatu kościerskiego jest fakt, że pomimo wybudowania nowoczesnej linii Pomorskiej Kolei Metropolitalnej Kościerzyna nadal nie będzie miała bezpośredniego połączenia kolejowego z Gdańskiem, na co wcześniej liczyliśmy. A szybki i sprawny dostęp mieszkańców Kościerzyny i powiatu kościerskiego do stolicy regionu to zabezpieczenie niezbędnych potrzeb mieszkańców, którzy dzisiaj borykają się z wieloma utrudnieniami natury komunikacyjnej. Nowoczesny publiczny transport kolejowy to szansa na rozwój społeczny i gospodarczy Kościerzyny i całego powiatu kościerskiego. Niepokoją nas docierające do Kościerzyny sygnały, że od grudnia 2015 roku tylko nieznacznie zwiększona zostanie ilość pociągów kursujących pomiędzy Kościerzyną a Gdynią. W porównaniu z obecną ofertą przewozów regionalnych od grudnia do Kościerzyny ma kursować w dni robocze 10 par pociągów dziennie, gdy obecnie jest to 8 par. Bardzo niepokojący jest również fakt, że niewielka ilość pociągów będzie skomunikowana w taki sposób, by pasażer podróżujący z Kościerzyny do Gdyni lub odwrotnie szybko i bezproblemowo mógł przesiąść się na pociąg do i z Gdańska. Czas oczekiwania na przesiadkę w Żukowie ma wynosić od 10 do 20 minut, co czyni ofertę transportu kolejowego nieatrakcyjną względem transportu drogowego, powodując jednocześnie, że planowana konstrukcja rozkładu jazdy pociągów nie poprawi dostępności transportem publicznym z Kościerzyny do Gdańska. Pragniemy zauważyć, że bezpośredni dojazd koleją z Kościerzyny do Gdańska to też bezpośredni dojazd do lotniska, bardzo ważny dla mieszkańców południowej części województwa pomorskiego. Na takie rozwiązania liczyli przecież nie tylko mieszkańcy powiatu kościerskiego, ale też powiatów chojnickiego, człuchowskiego oraz bytowskiego. Dobre połączenie transportem publicznym ze stolicą województwa prowadzi też do wyrównania szans cywilizacyjnych poprzez dostęp do infrastruktury kulturalnej, jak teatry czy opera, i naukowej uczelnie. A przyjęte dzisiaj rozwiązania i czas dojazdu nie przekonują do rezygnacji z komunikacji samochodowej i tym samym nie poprawiają bezpieczeństwa na zatłoczonych i niebezpiecznych drogach.
Warto też zwrócić uwagę, że brak pasażerów przy planowanych niekorzystnych rozwiązaniach komunikacyjnych oznacza brak wpływów z zakupu biletów, a tym samym prowadzi do braku opłacalności utrzymywania połączeń kolejowych. Mając na uwadze zrównoważony rozwój województwa pomorskiego, w tym również obowiązek wspierania przez władze województwa regionów oddalonych od Trójmiasta, apelujemy, żądamy uruchomienia w grudniu 2015 roku takiego połączenia kolejowego, które poprawi dostępność komunikacyjną mieszkańców Kościerzyny do Gdańska. W naszym przekonaniu jedynym właściwym rozwiązaniem jest uruchomienie bezpośrednich połączeń kolejowych z Kościerzyny do Gdańska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Mamy apel. Myślę, że w tym momencie przegłosujemy go. Dziękuję bardzo. Więc mam pytanie, czy podpisujemy dzisiaj apel w wersji przygotowanej przez... Myślę, że zdecydowanie podpisujemy, bo to potem znowu odwlecze. W związku z tym głosujemy nie za pomocą urządzenia. Kto jest za apelem przygotowanym tu przez radną Katarzynę Knopik i zaraz puścimy w obieg do podpisu. O, dziękuję bardzo. Bardzo proszę jeszcze w punkcie interpelacji i zapytania, czy ktoś z radnych ma pytanie? Nie ma. Wyczerpaliśmy w tym punkcie nasze pytania.